Witam Rudy koło Kuźni Raciborskiej. Modelarze Seba, H zero Seba oraz
P K P H zero Seba.
Piotrek tak samo.
Pet Czech Republik.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich.
Witamy. Witamy Czechy. No i impreza kilkudniowa.
Fajnie jest. Tak. Od pierwszego do czwartego.
Zaraz od pierwszego do czwartego. Zaraz was tutaj oprowadzę, jeszcze pokażemy, porozmawiamy. To bywajcie tymczasem.
Trzymaj się.
Pozdrawiamy, miłego dnia.
Pozdrawiamy. Miłego. Dzień doberek, dzień doberek, dzień dobry, cześć. Czołem. Majówka. Rudy. Z Rybnika jechałem. Można też z Kuźni Raciborskiej. Tam mamy wystawę makiet kolejowych. No i na majówkę jest uruchomiona kolej wąskotorowa. No, Paproć, Stanica. Idziemy się pokręcić. Rozejrzymy się. Zobaczymy też tą wąskotorówkę. Zapraszam na vlog. Stacyjkowo Rudy. Tu mamy stację. Jeden peron, budynek. Peron jednokrawędziowy. Wejdziemy za chwilę do środka, to ta wystawa się wszystko w tym budynku odbywa. Ta wąskotorówka kiedyś jeździła na Gliwice. Trynek chyba bodajże. Później wam coś troszkę informacji zapodam. Witamy czynem Dzień Kolejarza. Dobra, idziemy pierwszy, tu zobaczymy. Muzeum. Tak to tu. Zobaczcie. Kiedyś izby tak wyglądały. Hmm. Cukierniczka.
No. To mają malacza. Rybnik Stodoły. No to widzicie, jak to idzie. Rudy, Paproć, Stodoły, Stanica w drugą stronę. Możecie sobie stop klatkę i poczytać. Tu mamy piękną lokomotywę spalinową P W pięćdziesiąt trzy. Ciekawe, kiedy to jeździło. O, rowery. O, lata, lata już za sobą. Dobra. Dość tego. Uciekamy na wystawę makiet. No, to tu macie ten peronik jednokrawędziowy. I proszę ja was budyneczek. Z czego wiem, to tam jest kasa biletowa czynna w środku. Zaraz tam pójdziemy zalukać. Tu mamy te maszynki. O, lokomotywownia. I tam makiety są. Zobaczcie, drezynkę. Przejazd drezyną płatny w kasie lub obsługi. pięć złotych w dziesięć minut. No.
No nie chcę ostrości chycić, widzicie?
No to jak nie, to nie no.
Bilet pięć złotych. Dobra. Tu elektryfikacja. Ładnie widzę zrobione. Oglądać, podziwiać i pytać. Nie dotykać.
Krzysiu, ja ci przypomnę, że tamten parowóz masz. To jest fred od parowozu, bo się światła włączyły.
No mówię, to tak trykam.
<laughs> Ty widziałeś tego? Mówi, co nie jedzie na tym fredzie, nie ta lokomotywa, a tam parowóz się rusza.
Parowóz się włączył.
Proszę pana.
Dobra, y, dobra.
Taka akcja pożarnicza.
Dobra, ja idę dalej. Do zobaczenia.
No cześć. Kuźnia Raciborska. Proszę. Odwzorcowana prawdziwa stacja w Kuźni. Dwa perony, budyneczek, ta kładka słynna. Kuźnia Raciborska, mam ładny Ikarus.
Kamradi! Petr! Ahoj! No dobrze, dobrze, dobrze. Petr tam widzę przy swojej pracy. Książenice Łazy. Zaraz tam pójdziemy. Tylko się tutaj przywitam z modelarzem. Witaj, witaj, ahoj!
Cześć, chłopie!
Cześć Petr, witam cię.
Cześć! Dziękuję, że przyjechałeś.
Cześć, witam cię. Wąski tor. Książenice Łazy. Proszę, jak pięknie wykonane. Piękny wiadukt. A tam zielone, coś będzie jechało. Makietę wykonał Przemysław Widera. Stęszew.
To nie, nie będzie się bawił za małe, za delikatnie. Kropelka jeszcze trochę dotyka, tak drobnie. Musi być dobra.
Dobra, stoisz tu? Jedziesz gdzieś czy stoisz?
Nie, nie mogę tu stać, bo oni robią manewry.
Trzcińsko-Zdrój.
Tak
Proszę.
Chciałem iść do łazienki.
No, to dobra, leć. To na chwilę leć, leć, no bo ja poczekam, tu nie robię manewru.
I tak nikt nie jedzie na razie.
Nic nie jedzie.
Troszkę modeli tutaj wam pokażę. O, Mercedesy. Zestawy startowe. Co my tu mamy? Stonka. Zielona, niebieska. A tam? A tam widzę jakąś lokomotywę. Lokomotywę. Dobra. No i tu mamy kibelka żółtego.
U nas czemu nie ma zakazu? Można fotografować ile trzeba.
No widziałem to, widziałem to właśnie na tym, na YouTubie.
To moja puściłem.
A to twoja jednostka?
No.
A, A twoja tam, a z tyłu.
Nie, nie, moja tam stoi.
A, te graffiti, no, no, no.
Chwilę przerwy, bo już się zajeździłem. A widzę, wytrzymały jest. <laughs> Ale teraz dźwięki chodzą, to mówię ci super, kurwa.
No, fajnie, fajnie. Może za cicho, nie?
No za cicho, no one mają... One właśnie też, że mają za cicho, kurwa, te kibeleczki. Przemowi, weź sobie odkręć tam, wytnij sobie.
Tu jeszcze mamy Romka. S T cztery trzy.
To więc tak to tu wygląda, widzicie. To mam jeszcze tą wąskotorówkę. No nie jest to za duże, proszę ja was, ale oko zawiesić idzie. O, tu mamy te jabłonki. Jabłonie. No ładnie, ładnie wygląda, ładnie. Idziemy jeszcze zobaczyć tego, <clears throat> tego Romka. Proszę ja was.
To jest niby jak tenerka niby dodają, nie?
Tu jest ten Romek.
On taki fajny.
Teściu się kupił ten
cztery, trzy.
Powiem ci tak,
No ładnie nastawnia.
bo jest wykonany naprawdę.
To może wzięliśmy. Wiesz, to byliśmy na chwilę. Dosłownie na godzinkę.
A, no to może tak.
A tu byłem kiedy? Przedwczoraj? Czy dwa dni temu już rozkładali to.
No ja byłem teraz i w Stęszewie, byłem ostatnio jeszcze
No, no i też byliśmy wtedy, no.
No.
Tu składy taką pętlę robią. Zobaczcie. Pętlę zawija, jedzie z powrotem. Ale ta trakcja mi się podoba tutaj. Piękne wykonanie.
No i tu wraca ten Romek. Zobaczcie, jak miłośnicy fotografują.
No to tak makiety wyglądają, no. Ja tam jeszcze pójdę, a tu mamy w międzyczasie odjazd.
Wiem, wiem, ale...
Trójka jest fajna z tym parowozem. No, no bo tu...
Tam macie jedzonko. Taki bufet w wagonie. No i tu mamy jeszcze z samochodu też sprowadzony catering. Toalety. Tu ten peronik jednokrawędziowy. Bilety sprawdzają. No. Dobra, to ruszę za chwilę do paproci. Pies, który jeździł koleją.
Dokładnie.
Pięknie, pięknie.
Się nie boi.
I się nie boi.
Wielka, na motocyklu wielka.
Do Stanicy jedzie ten kurs. Przez Paproć. Ruchu. Tutaj te pociągi wypuszcza. Semafor jeden. Semafor z drugiej strony. To wszystko stąd sobie sterują. Idę, wracam jeszcze na halę, na makiety. Do kolegów. No. Pogoda. Pogoda ładna. Ciepło, słońce świeci. Telewizję jeszcze. Tam w tle mamy Telewizję Polska T V P. Samochód. Tak to przebiegła ta moja dwugodzinna wizyta tutaj w Rudach. Proszę ja was. Popodziwiałem makiety. Porozmawiałem z moimi kolegami Sebastianem oraz Petrem, modelarzami. Dziękuję wam za, za, za pogaduszki i pokazanie makiety. Dobra, a wam też dziękuję za to, że byliście ze mną. To dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Intercity Przemo. Bye.